Zaczynamy nową rundę. Nowa, nowa runda, nowe wyzwania, nowe drużyny. Bardzo cieszę, że już się zaczyna, bo czekaliśmy w końcu, w końcu zaczynamy.
Jeremi, chodź tu.
E, słuchajcie, mm, będzie ciężko, na pewno będzie ciężko w każdym meczu i dzisiaj jest pierwszy taki ciężki mecz. Bo przyjeżdża drużyna, która zdobyła naprawdę dużo punktów w poprzedniej rundzie e, i, no i będzie, będzie nam ciężko, więc my musimy e, sobie grać tak odpowiedzialnie, zwłaszcza z tyłu, nie robić głupich błędów. Jak z tyłu sobie nie, nie zrobimy głupich błędów, to myślę, że coś nam wpadnie z przodu. Gramy odważnie, gramy sobie piłką, podaniami, wyjście, to co graliście ze starszymi na sparingu, bo to fajnie wyglądało, naprawdę fajnie wyglądało. Jeżeli nie mam, obrońca nie ma do kogo, długa piłka na wolne pole, czyli tam, gdzie jest pusto. Czyli jeżeli mam, y, ma tu obrońca piłkę, na wolne pole tutaj nasz napastnik wtedy biegnie i, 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 i strzela albo podaje. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jeżeli będziemy mieć rzut rożny, Dawid wrzuca piłkę, tam tylko trzeba nogę dołożyć. Wbiec na tą piłkę i dołożyć nogę, bo ta piłka jest dobra. Jakieś pytania? Nie ma? To Ignacy robi rozgrzewkę, Maxa rozgrzewają rezerwowi, albo jednego rezerwowego sobie weź. Nie wiem, Franka sobie weź, Franek może. Franek, wychodzimy i do boju. Wygramy!
Zapraszam chłopcy.
Brawo, brawo, Michał, brawo! Tak, tak jest, jest. Max, spokojnie. Kuba, spokojnie. Pokazać się do gry, do gry, brawo, przyjmij Michał czas. Czas, spokojnie. Pokazać się do gry. Do gry. Przyjmij, przyjmij czas. Daj mu. Brawo. Wracamy, Ślepanej! Brawo, super! Piłka, piłka, Bartek! Tak jest! Brawo! Super!
Samym i sam dostałem!
Brawo! Planuj!
No przecież chyba niech się tak zacznie śmiać.
Dawaj,
Remik!
Każdy?
No. Kto wygrał mecz? Geniusz! Dobra, dzięki.